O chłopcu, co wyruszył w świat, by poznać strach. Czyta Marek Bednarski. Żył raz ojciec, który miał dwóch synów. Starszy, roztropny i bystry, dawał sobie ze wszystkim radę. Ale młodszy był tak tępy, że niczego nie rozumiał ani nie potrafił się nauczyć. Wszyscy, którzy go znali, mówili, ojciec będzie miał z nim kłopoty. Jeśli należało wykonać jakąś pracę, zawsze podejmował się tego starszy syn. Lecz nie chciał robić jednego. Kiedy ojciec prosił go o przyniesienie czegoś o zmroku, albo gdy było już zupełnie ciemno, a droga prowadziła przez cmentarz lub podobne straszne miejsce, chłopiec odpowiadał: o nie, ojcze, nie pójdę, boję się, chodzą mi ciarki po plecach. Wieczorem, kiedy ludzie zbierali się wokół ognia i opowiadali straszne historie o duchach albo o domach, w które straszy, czasem niejeden słuchacz mówił: ach, to okropne, chodzą mi ciarki po plecach. Młodszy syn siedział w kącie i słuchał, lecz nie rozumiał, czym są ciarki. Wszyscy mówią, chodzą mi ciarki po plecach, a ja nie wiem, co to znaczy. Nie chodziły mi po plecach żadne ciarki, choć słuchałem równie uważnie jak wszyscy. Pewnego dnia ojciec zwrócił się do niego. Posłuchaj, chłopcze, jesteś już duży i silny. Dorastasz i pora, żebyś zaczął zarabiać na życie. Spójrz na swojego brata. Nauczysz się ciężko pracować, ale ty, jak mi się zdaje, niczego nie potrafisz. Chciałbym zarabiać na życie, naprawdę, ojcze, odparł młody człowiek. Marzę o tym, by się dowiedzieć, co znaczy mieć ciarki. W ogóle nie rozumiem, o co chodzi. Usłyszał go starszy brat i wybuchł śmiechem. Co za dureń, pomyślał. Nic z niego nie będzie. Z próżnego i Salomon nie naleje. Cóż, nie szkodzi, jeśli dowiesz się, czym są ciarki, ale nie zrobisz w ten sposób na życie, zauważył z westchnieniem ojciec. Kilka dni później wpadł do niego na pogawędkę kościelny. Ojciec nie mógł się powstrzymać i podzielił się z nim swoimi zmartwieniami. Młodszy syn jest głupi, nie potrafię niczego go nauczyć, nic nie rozumie. Oto przykład, rzekł. Kiedy zapytałem, jak chciałby zarabiać na życie, odparł, że pragnie dowiedzieć się, co to znaczy mieć ciarki ze strachu. W takim razie przyślij go do mnie, zaproponował kościelny. Nastraszę go tak, że na pewno poczuje ciarki. Pora nauczyć go rozumu. Dobry pomysł, mruknął w zamyśleniu ojciec. Może komuś się uda lepiej niż mnie. Tak czy inaczej, nie zaszkodzi mu to. Kościelny zabrał chłopaka do swojego domu i kazał mu wbić w dzwon kościelny. Kiedy młody człowiek się tego nauczył, pewnego dnia kościelny zbudził go o północy, kazał wejść na wieżę i zadzwonić. Zaraz się dowiesz, czym są ciarki, pomyślał. A gdy chłopak się ubierał, wszedł ukradkiem na dzwonnicę. Chłopiec wdrapał się na wieżę i kiedy się obrócił, by chwycić linę, ujrzał białą postać stojącą na szczycie schodów naprzeciwko dzwonu. Kto tam? Spytał. Postać stała bez ruchu i milczała. Lepiej odpowiedz, zawołał chłopak. Nie masz prawa tu wchodzić w środku nocy.
Kościelny się nie odzywał. Był pewien, że chłopiec weźmie go za ducha. Ostrzegam cię, krzyknął znowu chłopiec. Odpowiadaj albo zrzucę cię ze schodów. Kim jesteś i czego chcesz? Na pewno nie zrzuci mnie ze schodów, pomyślał kościelny. Stał jak kamienny posąg, nie wydając dźwięku. Młodzieniec krzyknął raz jeszcze, a gdy znów nie otrzymał odpowiedzi, wrzasnął. Cóż, sam tego chciałeś, masz za swoje. Podbiegł do białej postaci i zepchnął ją ze schodów. Duch stoczył się na dół i jęcząc leżał na ziemi. Widząc, że nieznajomy nie będzie już sprawiał kłopotów, chłopiec uderzył w dzwon, jak mu kazano, i wrócił do łóżka. Żona kościelnego czekała na męża, a kiedy się nie pojawił, zaczęła się martwić. Poszła obudzić chłopca. Gdzie mój mąż? Spytała. Widziałeś go? Wszedł przed tobą na dzwonnicę. Nie mam pojęcia, odparł chłopak. W ogóle go nie widziałem. Na schodach stał jakiś człowiek okręcony białym prześcieradłem. Nie odpowiadał na pytania, ani nie chciał odejść, więc pomyślałem, że coś knuje i zrzuciłem go ze schodów. Niech pani pójdzie i zobaczy. Pewnie ciągle tam leży. Chyba pożałował, że wdrapał się na dzwonnicę. Spadł z wielkim hukiem. Kobieta popędziła do kościoła i znalazła męża. Miał złamaną nogę i jęczał z bólu. Z wysiłkiem zaniosła go do domu, a potem pobiegła do ojca chłopca. Wiesz, co zrobił ten idiota, twój syn? Zawołała. Zrzucił mojego męża z dzwonnicy. Biedak spadł ze schodów i ma złamaną nogę. I nie zdziwiłabym się, gdyby połowa pozostałych kości również była strzaskana. Zabierz tego nicponia z naszego domu, nim do reszty wszystko zniszczy. Nie chcę go więcej widzieć. Ojciec był przerażony. Pobiegł do domu kościelnego i zaczął potrząsać śpiącym synem. Co ty do licha robisz? Zawołał. Napadasz na kościelnego? Diabeł cię do tego nakłonił? Ależ ojcze, jestem niewinny, odrzekł chłopiec. Nie miałem pojęcia, że to kościelny. Stał koło dzwonu okręcony białym prześcieradłem. Nie wiedziałem, kto to taki i ostrzegłem go 3 razy. Wielkie nieba! Wykrzyknął ojciec. Mam przez ciebie same kłopoty. Zejdź mi z oczu, natychmiast. Nie chcę cię więcej oglądać. Bardzo chętnie, odpowiedział chłopak. Pozwól mi zaczekać do świtu, a potem wyruszę w świat i zostawię cię w spokoju. Dowiem się, co znaczą ciarki, a wtedy zdobędę fach i wreszcie zacznę zarabiać na życie. Ciarki, doprawdy! Rób co chcesz, nic mnie to nie obchodzi. Masz tu 500 talarów, weź je i idź w szeroki świat. Ale pod żadnym pozorem nie mów nikomu, skąd pochodzisz, ani kim jest twój ojciec. Przyniósłbyś mi tylko wstyd. Dobrze, ojcze, zrobię tak, jak sobie życzysz. Jeśli to wszystko, czego żądasz, łatwo to zapamiętam. Kiedy nadszedł ranek, chłopiec chował do kieszeni 500 talarów i wyruszył w drogę przez cały czas mrucząc pod nosem. Gdybym tylko wiedział, co znaczy mieć ciarki, gdybym tylko poznał, co to strach. Jego słowa przypadkiem usłyszał mężczyzna idący w tym samym kierunku. Po pewnym czasie za zakrętem ukazała się szubienica. Popatrz, odezwał się mężczyzna. Udzielę ci rady. Widzisz tą szubienicę? 7 ludzi poślubiło tam córkę powroźnika, a teraz uczą się latać. Jeśli usiądziesz pod nimi i zaczekasz na nadejście nocy, zrozumiesz, czym są ciarki. Naprawdę? Spytał chłopiec. To takie proste? Cóż, w takim razie wkrótce się wszystkiego dowiem. Jeśli w nocy poczuję ciarki, możesz wziąć moje 500 talarów.
Przyjdź do mnie rano. Podszedł do szubienicy i usiadł pod nią, czekając, aż zapadnie noc. Było mu zimno, więc rozpalił ognisko. Ale o północy zerwał się wiatr i mimo płonących polan chłopiec nie mógł się ogrzać. Wiatr kołysał wisielcami tak, że ciała uderzały o siebie. I chłopiec pomyślał, skoro ja marznę przy ognisku, tym biedakom na górze musi być jeszcze zimniej. Ustawił drabinę, wspiął się na nią, odwiązał po kolei wisielców i położył wszystkich siedmiu na ziemi. Później dorzucił do ognia kilka gałęzi i umieścił trupy wokół ogniska, by się ogrzały. Ale one leżały zupełnie nieruchomo, nawet wtedy, gdy zapaliły im się ubrania. Hej, uważajcie, zawołał, jeżeli nie będziecie ostrożni, znów was powieszę. Oczywiście trupy nie zareagowały. W milczeniu wpatrywały się w przestrzeń, choć już płonęły im spodnie. Chłopiec się rozgniewał. Mówiłem, żebyście uważali, krzyknął. Jesteście zbyt leniwi, by wyciągnąć nogi z ogniska? Ja nie chcę wywołać pożaru. Znów powiesił trupy na szubienicy, położył się przy ognisku i zasnął. Rankiem, gdy się obudził, zobaczył nad sobą mężczyznę, który przyszedł po 500 talarów. Wczoraj w nocy miałeś ciarki ze strachu, prawda? Spytał nieznajomy. Nie, odrzekł chłopiec. Czy ci durnie mogli mnie czegoś nauczyć? Nie powiedzieli ani słowa i leżeli nieruchomo nawet wtedy, gdy paliły im się spodnie. Mężczyzna zrozumiał, że nie ma szans dostać 500 talarów, więc bezradnie rozłożył ręce i odszedł. Co za półgłówek, mruknął. Nigdy w życiu nie widziałem takiego idioty. Chłopiec ruszył w dalszą drogę, ciągle powtarzając. Gdybym tylko dowiedział się, co to znaczy mieć ciarki, gdybym tylko poznał, co to strach. Szedł z nim furman. Usłyszał jego słowa, dogonił go i spytał. Kim jesteś? Nie wiem, odparł chłopiec. Skąd pochodzisz? Nie wiem. Kim jest twój ojciec? Nie wolno mi mówić. Co tam mruczysz przez cały czas? Och, chciałbym się dowiedzieć, co znaczy mieć ciarki ze strachu, ale nikt nie potrafi mi tego wyjaśnić. Prostaczek z ciebie, chłopcze, stwierdził furman. Chodź ze mną. Dopilnuję, żebyś miał gdzie się przenocować. Młodzieniec przyłączył się do furmana i wieczorem dotarli do gospody, w której postanowili spędzić noc. Kiedy weszli do głównej sali, chłopak znów mruknął. Gdybym tylko się dowiedział, co to znaczy mieć ciarki, gdybym tylko poznał, co to strach. Oberżysta usłyszał jego słowa i wybuchł śmiechem. Jeśli właśnie na tym ci zależy, to masz szczęście, odezwał się. Jest spora szansa, że twoje życzenie się spełni. Cii, uciszyła go żona. Nie mów o tym. Pomyśl o tych wszystkich biedakach, którzy stracili życie. Byłaby szkoda, gdyby te piękne oczy tego młodzieńca nigdy więcej nie ujrzały słońca. Chcę się dowiedzieć tylko, co znaczy mieć ciarki ze strachu, powtórzył chłopiec. Właśnie dlatego opuściłem dom. A O jakiej szansie mówisz, o co chodzi? Nie przestawał się dopytywać, aż oberżysta wyjaśnił, że w pobliżu jest stare zamczysko, w którym straszy. Jeśli ktoś spędzi tam 3 noce, z łatwością się dowie, czym są ciarki. Król ogłosił, że ktokolwiek tego dokona, poślubi jego córkę. Przysięgam, że królewna jest najpiękniejszą dziewczyną na świecie. Na dodatek w zamczysku są ogromne skarby, których pilnują złe duchy. Jeśli spędzisz tam 3 noce, możesz zdobyć te skarby i stać się bogaczem. Do zamku chodziło już wiele młodych ludzi, by spróbować szczęścia, ale żaden nie wrócił. Nazajutrz rano chłopiec poszedł do króla i powiedział: Jeśli się zgodzisz, panie, spędzę 3 noce w nawiedzonym zamczysku. Król popatrzył na niego i chłopak mu się spodobał. Pozwolę ci zabrać do zamku 3 rzeczy, ale nie mogą być żywe, oznajmił. W takim razie chciałbym wziąć hubkę i krzesiwo, tokarkę, stół stolarski i kordelas, odrzekł młodzieniec. Król rozkazał, by rzeczy te zaniesiono w ciągu dnia do zamczyska. Kiedy zapadła noc, chłopak poszedł tam i rozpalił jasny ogień na kominku w jednej z komnat. Następnie przesunął do ognia stół stolarski, wziął kordelas i usiadł przy tokarce. Ach, gdybym tylko poczuł wreszcie ciarki, powiedział. Ale to miejsce również nie wygląda zbyt obiecująco. Przed północą zaczął podsycać dogasający ogień. Akurat dmuchał na niego, gdy z kąta do komnaty dobiegły jakieś głosy. Tak nam zimno, powtarzały. O co chodzi? Rzucił przez ramię. Skoro wam zimno, chodźcie usiądźcie przy ogniu. Po chwili z mroku wyskoczyły dwa ogromne czarne kocury. Usiadły przy jego butach, usiadły przy jego obu stronach, przyglądając mu się z płonącymi oczami. Masz ochotę pograć w karty? Spytały. Czemu nie? Rzekł chłopiec. Ale najpierw chcę obejrzeć wasze pazury. Koty wyciągnęły łapy. Wielki Boże, ale są długie, zawołał. Muszę wam je przyciąć, nim siądziemy do gry. Chwycił koty za karki, postawił na stole stolarskim i umieścił ich łapy w imadle. Nie podobają mi się wasze pazury, powiedział. Nie mam już chęci grać z wami w karty. Zabił oba koty i wyrzucił do fosy. Ledwo usiadł, z kotów komnaty zaczęły wybiegać czarne koty i czarne psy, a każdy z nich miał rozgrzaną do czerwoności obrożę i rozgrzany do czerwoności łańcuch. Przybyły ze wszystkich stron, aż wypełniły pomieszczenie tak, że chłopiec nie mógł się nawet ruszyć. Wyjąc, szczekając i straszliwie piszcząc, wskoczyły do kominka, rozrzuciły po komnacie płonące polana. Chłopiec obserwował je z ciekawością przez kilka minut, lecz w końcu stracił cierpliwość. Chwycił kordelas i zawołał: Precz z wami, łajdaki!
Zaczął ciąć na prawo i lewo. Niektóre zwierzęta zabił, inne uciekły. Kiedy wszystkie żywe dały drapaka, wrzucił martwe do fosy i wrócił do komnaty, by się ogrzać. Kleiły mu się oczy, więc podszedł do łóżka stojącego w rogu komnaty. Wyglądało na dość wygodne, pomyślał. Wreszcie trochę odpocznę. Ale kiedy się położył, łoże się poruszyło. Pojechało w stronę drzwi, które się otworzyły, a ono zaczęło sunąć przez zamczysko, nabierając coraz większej prędkości. Nieźle, ale mam nadzieję, że pojedziemy jeszcze szybciej, mruknął chłopiec. Łoże mknęło przez zamek jak powóz zaprzężony w 6 koni. Po korytarzach, schodach w górę i w dół, aż nagle hop, obróciło się do góry nogami i przygniotło chłopca, który znalazł się w pułapce. Było ciężkie niczym góra. Zdołał jednak odsunąć koce i poduszki i wygramolić się spod niego. Skończyłem z łożem, zawołał. Jeśli ktoś go potrzebuje, może je sobie wziąć. Położył się koło kominka i spokojnie zasnął. Rankiem do zamczyska przybył król. Zobaczył chłopca leżącego na podłodze i rzekł ze smutkiem. Ach, jaka szkoda, zabiły go duchy. Taki przystojny młody człowiek. Chłopiec usłyszał słowa króla i natychmiast wstał. Jeszcze mnie nie zabiły, wasza królewska mość, powiedział. Ach, ty żyjesz, zawołał król. Cieszę się, że cię widzę. Jak sobie radziłeś? Bardzo dobrze, dziękuję, odparł chłopiec. Jedna noc zaliczona, zostały jeszcze dwie. Wrócił do gospody. Ty żyjesz! Wykrzyknął ze zdumienia oberżysta. Nie przypuszczałem, że cię jeszcze zobaczę. Miałeś ciarki ze strachu? Nie, ani razu. Mam nadzieję, że poczuję je dziś w nocy. Drugiej nocy podszedł do zamczyska. Rozpalił ogień na kominku i usiadł. Ach, westchnął, żeby wreszcie ktoś sprawił, że poczuje ciarki. Kiedy zbliżyła się północ, usłyszał hałasy w kominie. Coś tłukło w ściany, szamotało się, wrzeszczało, aż w końcu z głośnym krzykiem do kominka spadła dolna połowa ciała mężczyzny. Co robisz? Zawołał chłopak. Gdzie twój tułów? Dolna połowa, która nie miała oczu ani uszu, nie mogła go widzieć, ani słyszeć. Biegała w kółko po komnacie, wpadając na meble, przewracając się i znów wstając. Nagle w kominie rozległ się nowy hałas i do paleniska spadła w chmurze sadzy górna połowa ciała mężczyzny. Po czym szybko doczołgała się do ognia. Gorąco, prawda? Spytał chłopiec. Nogi! Nogi! Tutaj! Do mnie! Wrzeszczała górna połowa, ale dolna część nie słyszała i biegała w kółko, aż chłopiec chwycił ją za kolana i przytrzymał. Górna część wskoczyła na nią i połowy znów stał się jednym człowiekiem. Był odrażający. Rozwalił się na ławie przy kominku i nie chciał robić chłopcu miejsca, więc ten strącił go na ziemię i usiadł na ławie. W kominie znów rozległ się hałas. Po czym do paleniska wpadło kolejne 6 trupów. Miały 9 kości udowych i 2 czaszki, które zaczęły grać w kręgle.
Mogę się dołączyć? Mogę się przyłączyć do gry? Spytał chłopak. Masz pieniądze? Mnóstwo, odpowiedział. Ale wasze kule do gry nie są okrągłe. Wziął czaszki i położył je na tokarce i wyszlifował, aż stały się kuliste. Teraz lepiej, rzekł. Będzie łatwo turlać. Czeka nas świetna zabawa. Przez pewien czas grał z umarlakami i stracił trochę pieniędzy. W końcu zegar wybił północ i wszystkie trupy znikły. Chłopiec spokojnie się położył i zasnął. Nazajutrz rano do zamczyska przybył król, by zobaczyć, co się wydarzyło. Jak sobie poradziłeś tym razem? Spytał. Grałem w kręgle, odpowiedział chłopiec, i straciłem trochę pieniędzy. Miałeś ciarki? Nie, ani trochę, odparł chłopak. Miło mi się grało to wszystko. Gdyby tylko mógł wreszcie poczuć ciarki. Trzeciej nocy usiadł na ławie przy kominku i westchnął. Została tylko jedna noc, mruknął. Mam nadzieję, że wreszcie poczuję ciarki. Kiedy dochodziła północ, usłyszał ciężkie kroki zbliżające się do komnaty, a po chwili weszło sześciu olbrzymich mężczyzn dźwigających trumnę. A, ktoś nie żyje? Spytał. Domyślam się, że to kuzyn. Zmarł kilka dni temu. Gwizdnął, skinął dłonią i dodał. Wyjdź, kuzynie, wyjdź i przywitaj się. Sześciu mężczyzn postawiło trumnę po podłodze i opuściło komnatę. Chłopiec otworzył wieko i popatrzył na leżącego w środku nieboszczyka. Dotknął jego twarzy, ale oczywiście była zimna jak lód. Nie martw się, powiedział. Rozgrzeję cię. Zbliżył ręce do ognia, po czym przyłożył je do policzków zmarłego. Lecz one pozostały zimne. Później wyjął ciało z trumny, umieścił je przy kominku, opierając głowę nieboszczyka na swoich kolanach. Zaczął masować mu ramiona, by przywrócić krążenie. To również nie dało efektu. Mam! Wykrzyknął wreszcie. Kiedy ludzie śpią, w jednym łóżku ogrzewają się nawzajem. Wezmę cię do łóżka, ot co! Wsadził trupa do łóżka i sam położył się obok, nakrywając ich obu kocami. Po kilku minutach nieboszczyk zaczął się poruszać. Dobrze, zawołał chłopiec, by go zachęcić. Oby tak dalej, kuzynie, jesteś już prawie żywy. Ale trup nagle usiadł i krzyknął. Kim jesteś, co? Uduszę cię, plugawy draniu! Wyciągnął ręce w stronę szyi chłopca, lecz ten okazał się znacznie szybszy i po krótkich zmaganiach wsadził go z powrotem do trumny. Piękne dzięki, powiedział, przybijając gwoździami wieko. Kiedy je umocował, znów pojawił się sześciu mężczyzn, dźwignęli trumnę i powoli wynieśli ją z komnaty. Och, to beznadziejne, rzekł rozpaczą chłopak. Nigdy się tu nie dowiem, czym są ciarki. Ledwie wypowiedział te słowa, z ciemnego rogu wynurzył się stary człowiek. Był jeszcze większy niż mężczyźni, którzy dźwigali trumnę. Miał długą brodę i złe, płomienne oczy. Ty żałosny robaku, wrzasnął. Szybko się dowiesz, czym są ciarki. Dziś w nocy umrzesz. Tak myślisz?
Najpierw musisz mnie złapać, odparł chłopiec. Nie uciekniesz przede mną, choćbyś biegał szybko jak wiatr. Jestem równie silny jak ty, a prawdopodobnie silniejszy. Jeszcze zobaczymy, rzucił starzec. Jeśli okażesz się ode mnie silniejszy, pozwolę ci odejść, ale tak się nie stanie. Chodź ze mną. Poprowadził młodzieńca przez zamczysko. Szli mrocznymi korytarzami i schodami, aż dotarli do kuźni położonej w głębi ziemi. Teraz się przekonamy, kto jest silniejszy, powiedział starzec, po czym wziął oskard i jednym uderzeniem wbił w kowadło w ziemię. Potrafię zrobić coś lepszego, rzekł chłopiec. Chwycił oskard i rozłupał nim drugie kowadło, po czym złapał brodę starca, wepchnął ją w szczelinę kowadła i je ścisnął. Broda uwięzła w szczelinie i starzec znalazł się w pułapce. Mam cię! Zawołał chłopak. Teraz zobaczymy, kto umrze dziś w nocy. Wziął żelazny łom i tak bezlitośnie stłukł starca, aż ten zaczął skomleć, jęczeć i wołać. Już dobrze, przestań, poddaję się! Obiecał chłopcu, że da mu wielkie skarby, jeśli ten go puści. Młody człowiek poszerzył szczelinę w kowadle i uwolnił brodę, a wtedy starzec zaprowadził go do innego lochu położonego głęboko pod zamczyskiem, gdzie stały trzy skrzynie pełne złota. Jedna jest dla biednych, druga jest dla króla, a trzecia jest dla ciebie, wyjaśnił. W tej samej chwili wybiła północ i starzec znikł, a chłopiec został sam w mroku. Cóż, na tym koniec, mruknął. Teraz muszę znaleźć drogę powrotną. Posuwając się po omacku wzdłuż ścian, wrócił do komnaty i zasnął przy kominku. Rankiem przyszedł król. Na pewno już wiesz, czym są ciarki, rzekł. Nie, odpowiedział chłopiec. Zastanawiam się, co się wtedy czuję. Leżałem w łóżku z martwym kuzynem, a potem przyszedł starzec z długą brodą i pokazał mi trochę kosztowności. Ale dalej nie wiem, co to znaczy mieć ciarki. Przyniesiono złoto i dokonano podziału, a później młodzieniec poślubił królewnę. W końcu został królem, ale chociaż bardzo kochał żonę i bardzo był szczęśliwy, stale powtarzał. Gdybym tylko mógł dowiedzieć się, co to znaczy mieć ciarki, gdybym tylko mógł je poczuć. W końcu zaczęło to denerwować młodą królową. Odpowiedziała o wszystkich pokojówce i rzekła. Zostaw to mnie, najjaśniejsza pani. Sprawię, że będzie miał ciarki. Poszła do strumienia, przyniosła wiadro cierników, kazała królowej w środku nocy, gdy król będzie spał, odkryć go i wylać na niego całą zawartość wiadra. Królowa posłuchała. Młody król najpierw poczuł zimną wodę, a potem maleńkie rybki podskakujące na skórze. Och, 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 zawołał. Och, co sprawiło, że mam ciarki. Och, au, tak, mam ciarki, nareszcie mam ciarki. Niech cię Bóg pobłogosławi, ukochana żono. Zrobiłaś to, czego nie potrafił nikt inny. Nareszcie mam ciarki. Była to bajka o chłopcu, co ruszył w świat, by poznać strach. Baśnie braci Grimm. Czytał Marek Bednarski.